Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MisterTheX i jest to kolejny odcinek z serii Skrzaty, walka skrzatów w Minecraft. Widziałem, nakręcam to w czwartek, zapewne zobaczycie również to w czwartek lub może w piątek, że pod 4 dni temu wrzuciłem właśnie pierwszy z tego odcinek i miał on 9 wyświetleń. Dziękuję wam za wyświetlenia, ponieważ wcześniejsze miały chyba, możliwe, że 3, może 4. A więc tak. W tym odcinku zaczniemy z drugą, w zasadzie z tą samą grupą, ale z drugimi drużynami. W grupie A właśnie wziąłem Black Soldier i Clay K Soldier, tutaj Pumpkin Soldier oraz Clay Soldier i tutaj w grupie C Redstone Soldier i Magenta Soldier. A więc tak, mam nadzieję, że to wam się spodoba. I teraz naszym kurduplom rozdamy bronię. Możecie mi napisać w komentarzach też, do czego służy ten itemek Clay Nexus i Brick Lamp oraz Clay Cookie. Nie wiem zupełnie, do czego ono służy i jeżeli ktoś może to obejrzy, no to właśnie chciałbym, żebyście mi poradzili w komentarzach, do czego to służy. Rozdamy im po koniu i zaraz zaczniemy właśnie walkę. Zobaczmy tylko, czy mam diaksy. Mam. A, i jeszcze widzicie, że mam nowego skina. Jakiś gościu mi go robił, nie wiem dokładnie kto. Jeżeli oglądasz ten film, to możesz napisać w komentarzu, że ty to robiłeś. A więc ja jeszcze ustawię timeset 0 i zaczynamy walkę. Widzimy, że tutaj Clay Soldier, dobrze? Tak, Kane Soldier biją ich. Ładnie, ładnie tutaj wyszedł. Ale czarni, o jany, sorry, wskoczyłem. Ale czarni zostają wybici przez Kane Soldier. Widzę, że ci Kane Soldier są dość dobrzy. A więc mamy takiego jakby faworyta, bo najwięcej ich zostało w sumie.
Tutaj jeszcze jest jeden gościu. Więc tak. To było z pierwszego i widzimy się za chwilę. Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny. I teraz zmierzą się Pumpkin Soldier oraz Clay Soldier. Dobra. Kolejnym korduplom rozdamy bronię. Konie. Również. I zaczynamy walkę. Bardzo fajnie zaczęli Pumpkini. To też jest dość mocna drużyna. Na razie nikt od nich nie padł. Jest to dość dziwne. A, dobra, tutaj jeden już padł. Ale Pumpkini są naprawdę mocarni. Tylko jeden od nich padł. Jeżeli podobało wam się to spotkanie i też myślicie, że Pumpkini są najlepsi na razie, zostawcie łapkę w górę. Więc widzimy się za chwilę. Witam wszystkich znowu i teraz zmierzą się Redstone'owi oraz Magenta jakiś tam. Jeżeli <laughs> naprawdę dla mnie to jest bardzo głupia nazwa Magenta. Ale Redstone'owi są bardzo dziwną rasą, ponieważ czasami trafiają się tacy ludzicy, tacy ciemni, a czasami o tacy jaśni. Również możecie w komentarzach napisać, jeżeli ktoś wie, dlaczego tak jest. Teraz naszym kurduplom rozdaję właśnie bronię. Rozdam konika rozdam. I za chwileczkę zaczniemy tą walkę. Ale wydaje mi się, że zapowiada się ostra walka w grupie B, ponieważ mają tam ostrych zawodników typu właśnie Pumpkini, którzy są bardzo, bardzo mocarni. Jak już tutaj widzimy, ostro, ostro cisną. Tutaj Redstone'owy wszedł w ten z jednym tylko gościem. Z jedną bronią. O, Jenka. Naprawdę. Czy to widzieliście?
Ja nie mogę, puszczę wam za chwileczkę powtórkę, jak oni wygrali. Mocarnie. To było mocarne, naprawdę. Myślałem, że Magenta wygra, a tu naprawdę ten redstone'owy popisał się, że tak powiem, bardzo dużą klasą, rozwalając go. No cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. Dla mnie jest ona fajna, bardzo fajna, <laughs> fajnie się przy tym bawię, robiąc tą serię. Miałem malutkie problemy nad właśnie troszeczkę miałem problemy nad tym światem, bo usunęły mi się te ludziki, no i nie wiedziałem, o co w tym chodzi już i myślałem, że nie będę miał na to radę, ale znalazłem filmik mój pierwszy i mniej więcej drużyny posegregowałem. A więc może tak. Zróbmy teraz coś takiego, ponieważ już wyłoniliśmy dwie najlepsze drużyny z każdej grupy. I teraz byśmy musieli zrobić taki ćwierćfinał, półfinał i później finał. A więc tak, w grupie A wychodzą White Soldier i Cane Soldier. Oni wychodzą z grupy. W grupie B wychodzą Lime Soldier oraz Pumpkin Soldier. Oni również wychodzą z grupy, przepraszam, tym razem z B. A w tej grupie wychodzą Light Soldier oraz Redstone Soldier. A więc tak, to tyle. Oni tutaj sobie odpadają. Już ich chyba nie pokażę, nie wiem. Raczej nie, więc ja ich tutaj rozwalę. No nie. Teraz mi się źle wygrupowały. Wiem, że oni na pewno nie byli. Oni nie byli. Ci nie byli. A resztę jakoś tam sobie posegreguję. I z tabliczek też poukładam inaczej zupełnie. I to już jest koniec właśnie. I zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z tej serii. Ja jestem MisterTheX. Do zobaczenia. Cześć.